Dzień dobry. I znowu coś dostałem i pokażę coś dobrego. Dziś dostałem jedną kasetę, która tutaj jest i się nazywa Shrek na wideo. I, i tutaj mam drugą część, więc pierwszą też chciałbym mieć. Już go mam. Na koniec filmu jest taki bonus, że mam nowe rozszerzone zakończenie. Czas to jest dziewięćdziesiąt minut. Hmm. Chciałbym powiedzieć, że Shrek ma trzy wydania w Polsce. To, to wydanie, drugie wydanie to wydanie specjalne i trzecie wydanie to już od Universal. Zobaczmy, jak wygląda. Tak. I to było na tyle. To jest... Mm, dziękuję. Ech, nie mogę zamknąć.